Cześć, jestem Aguś, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bug Academy i dzisiaj czeka nas egzamin końcowy, a więc ostateczny poziom związany z całą grą. Jeśli nie widzieliście gry, to macie playlistę teraz w karcie, zachęcam was do obejrzenia, bo gra jest taka przesłodka, a my lecimy z pierwszym poziomem. Jeśli wam się spodoba, zostawiajcie koniecznie łapkę w górę, nalej wody do garnka i rozpal ogień pod nim. Pilnuj, aby ogień nie zgasł, a woda by się nie wygotowała. Okej, może nie będzie to trudne zadanie, zobaczymy, czy to się powiedzie. Zastanawia mnie też, czy tutaj będziemy mieli jakieś inne zadanie, poza tym, żeby, wiecie, nalewać wodę do garnka. Ciekawe, czy będziemy też innymi owadami, ale no cóż, zobaczymy. Musimy wylać wodę tutaj. Weźmy sobie... <laughs> Nieźle, nieźle nam idzie lanie, to fakt. Doskonale. Weźmy sobie kolejnego komara. Tu widzę, mamy więcej garków niż jeden. Okej, w tym garze ktoś jeszcze śpi. Zahaczyliśmy się troszeczkę. Zahaczyliśmy się jeszcze i czuję, że to będzie trudniejsze zadanie niż się spodziewałam. Mamy tu kolejnego, okej. Dobra. W takim razie bierzemy kolejnego komara. Wszystkie komary, napełniajcie się na maksa. Dobra, mamy to. Chodźcie, ociężałe komarzyska. No i jeden się zgubił. Widzicie, jak one są nieposłuszne? Dobra, ale mamy nalany pełny garnek i trochę wody możemy tutaj nalać również. Okej. I chyba muszę rozpalić ognisko pod nimi, także coś mi się wydaje. Okej, mamy teraz sos. Dobra, weźmy trochę tego sosu, może wystarczy. Dobra, mamy ogień. I teraz drugi garnek. I teraz będzie trzeba pilnować. To jest najgorsze, że trzeba będzie teraz pilnować, żeby to się wszystko gotowało. Tutaj mamy za mało wody jeszcze, ale przynajmniej mamy ogień, dobra. Wystrzeliło mnie bardzo mocno. I teraz trzeba napuścić wodę do pozostałych garnków. Mamy 1 na 3. Ciekawe, czy ona będzie musiała się jakoś konkretnie zagotować, czy co? Dobra, mamy wodę. Okej, tu już jest. I tutaj jeszcze się wygotowała. Dobra. I teraz zgasł ogień! <laughs> Jakie to jest trudne. Musimy mieć jednocześnie i ogień, i wodę w swoich paszczach, albo mieć po prostu trochę mniej, bo to wszystko się wygasza. Czyli ten egzamin końcowy jest dużo trudniejszy niż sądziłam. Tutaj brakuje i wody, i ognia, wszystkiego brakuje tak naprawdę. Spróbujmy wszystkie te moje komary, gdzie one są? Bo nagle ich się zrobiło dużo mniej niż było wcześniej. Coś mi się wydaje, że gdzieś się zahaczyły. Musimy wrócić po nie. No właśnie, bo jak tu mam pracować, kiedy cała ekipa nie jest ze sobą? Spróbujmy nalać do pełna najpierw wszystkie gary z wodą, a potem dopiero pod nimi rozpalić. W ten sposób może uda się ten poziom skończyć. Dobra. Mamy do pełna. Kolejny gar. Woda się dużo szybciej wygotowuje niż powinna. I ostatni garnek. Jak widzicie, bardzo, bardzo szybko się wygotowała. To nie do końca tak miało wyglądać. Tutaj niby jest poziom wystarczający, ale spróbuję jeszcze trochę wody dolać. I tym samym zrobimy tylko i wyłącznie... Kurczę, za mało wody. Weźmy jeszcze troszeczkę.
I weźmiemy teraz sos ostry, rozpalimy pod każdym z tych garów i może uda się zrobić to tak, żeby się nie wygotowało, żeby poziom był wystarczający. Nie wiem, czy nie straciłam znowu kolejnego komara, ale dobra, pijemy. Zostały mi 3 sekundy, 2, nie spojrzałam na to, że czas mam. Chyba nie zaliczyłam tego, ale okej. Na szczęście to nie jest koniec, ponieważ teraz musimy wykraść sól, wrzucić ją do garnków z gotującą się wodą i nie dać się przyłapać na tym. Także mamy <laughs> przestępstwo kolejne do zrobienia. W takim razie, gdzie jest sól? Sól widzę, że jest gdzieś dalej. Tutaj będzie się to wygotowywało, ale chyba nie jest tak szybko. Okej. Tutaj mamy kolejnego świetlika. Dobra, 3 świetliki to już jakaś ekipa jest. Może w środku gdzieś będzie jakiś kolejny świetlik. Zróbmy sobie przejście. O właśnie, o tym mówiłam. Tutaj mamy kolejne świetliki. O, i tutaj będziemy musieli... <gasps> Chyba straciłam moją ekipę. Gdzieś się zahaczyli, no właśnie. No świetliki, latajcie razem, bo jak się oddzielacie, to jak mamy być taką spójną ekipą? To się nie uda wtedy. Widzę, że na górze jest jeszcze jeden świetlik. Także lecimy po niego. O, widzicie? I ten był ze mną, a zahaczył się gdzieś, więc jeszcze więcej musimy tutaj użyć przebiegłości. Gdziekolwiek się udamy. Dobra, widzę, że tutaj pilnują w tej kopalni soli wszyscy po kolei. Dobra, rozwalamy ścianę. Nikt nie zauważy. Ta krowa wydaje się być skupiona na swojej pracy, pilnowaniu i tak dalej. Więc my spróbujmy dostać się do soli. Tylko jak tędy dostać się do soli? Chyba tym szybem zejdziemy. Tutaj może jeszcze ktoś śpi? Nie, nie ma. O nie, dobra, to była podpucha. Tutaj nie należało wlatywać. Musimy iść w te... <gasps> Zobaczyli mnie! Zobaczyli mnie, to nie było dobre. Ale wiecie co, tędy też się nie dostanę na dół. I kolejny raz mnie zobaczyli, więc to jest kłopot. Musimy znaleźć w takim razie inną sól. To jest sól! Dobra. Strasznie ciężka jest ta solniczka, więc ciężko jest mi ją operować nią, ale to nic, to się nie powinno... To się powinno udać, wiecie? Tutaj nie mamy limitu czasowego, więc posulmy... O tak mam posolić? Aha, mam po prostu rzucić solniczkę, doskonale, dobrze. To wiele wyjaśnia. Tutaj mamy kolejnego świetlika i kolejnego jeszcze. Powinno być troszeczkę łatwiej udźwignąć tą solniczkę. Musimy innym wejściem wlecieć, wiecie? Bo tamto wejście zdecydowanie nie było dobrym wejściem. Teraz tylko muszę... A ja tu chyba byłam. Chyba jednak tutaj byłam. I solniczka jest poziom wyżej i poziom niżej, tylko nie ma tutaj przejścia do nich. Musimy w takim razie odkryć, gdzie jest jakieś przejście. Może tu? Może jak zdejmiemy tą podłogę, może jak dywan zamieciemy? Zakopmy najpierw Zakopmy najpierw tą krowę jedną. Okej, ona tutaj jest! Dobra, spróbujmy się zamaskować. Nikt nie zauważy nas, jak będziemy rzucać kanapą. O! Tylko chwyćmy... Dobra, zauważyli nas. To nieważne. Nieważne. Grunt, że mamy solniczkę. Teraz poczekać tylko na laser. Okej. Wszyscy razem. Do góry. Dobra, dobra, dobra. To już powinno być z górki, bo tutaj jest tylko jedna krowa, która raczej jest skupiona na tym, żeby się podnieść, niż na tym, żeby pilnować okolicy. Dobra, mamy drugą sól. Wrzucamy ją do gara. I ostatnia sól ma być tutaj. Do środkowego gara, ale nie widzę wejścia środkowego. Dobra, musimy wejść chyba tym samym wejściem. To chyba nie ma znaczenia, bo i tak te miejsca są połączone ze sobą. Tylko tutaj chyba droga wydaje się być bardziej skomplikowana. Ciężko stwierdzić. O, mamy świetlika śpiącego, doskonale. Zabieramy go i kolejny. Dobra, tutaj nie byłam jeszcze. Mamy wejście... Nie możemy się zmieścić. <laughs> Nie możemy się wszyscy zmieścić. Mamy wejście do ostatniego miejsca. I tutaj jest solniczka na stole, doskonale. Szybko! Zanim zauważyła nas krowa, musimy teraz wyjść tą samą trasą. Dobra, lecimy. Coś czuję, że świetliki zaliczymy dużo lepiej niż komary, ale z drugiej strony uważam, że ta moja ocena kiepska, jeśli chodzi o komary, jest prawdziwa. Najgorzej ze wszystkich owadów radziłam sobie właśnie z komarami, więc to, że sobie nie poradziłam na zaliczeniu, to wcale mnie nie dziwi. Mam tylko nadzieję, że nie będę budowała wieży. Wrzucaj warzywka do odpowiednich garnków, co jakiś czas zamieszaj zupę. Okej, czyli jesteśmy teraz muszkami, które będą mieszać zupie. Raczej nie chciałabym mieć zupy, którą mieszały muchy, ale kto by się tam przyjmował? Zaraz dorzucimy parę grzybów. Czy tutaj jeszcze ktoś jest? Dobra, bierzemy grzyba. O, i tu pokazuje mi, czego wymagają od nas. Czyli tak tu... O, łyżką! Będziemy mieszać łyżką. Dobra, czyli tak tutaj musimy zamieszać. Okej, o nie, nie, nie. Grzyb wypadł prawie. Ta jest niezamieszana, ale też nie ma w niej warzyw. A tutaj w tej zupie śpi mucha. Także mucha sobie zrobiła gorącą kąpiel. O! Tutaj jest więcej warzyw, doskonale. Wrzucamy tutaj warzywo. Wrzucamy jeszcze jedno warzywo tutaj. Już się wygotowało? O matko, to strasznie, strasznie szybko się wygotowują te warzywa. Dobra, spróbujmy zamieszać łyżką, ale drugą stroną. Spróbujmy zamieszać tutaj. A w tej grzybie... A, tutaj chyba powinien być pomidor, a nie dynia. Dobra, czy tu mamy dynię, ale jest niezamieszane. To w takim razie lepiej przyjrzyjmy się na te przepisy. Czy to jest pomidor? Mam nadzieję, że tak. Dobra, mamy pomidora i mamy zamieszane. Mamy zamieszane i tylko jedna, pewnie pierwsza jest niezamieszana teraz. Zamieszajmy w takim razie pierwszą zupę.
A nie, grzyb się wygotował! Szybko! Wiecie co? Weźmy w takim razie, powrzucajmy po kilka tych rzeczy, bo one się wygotowują. Dobra, tutaj grzyb prawdopodobnie albo się wygotował, albo wypadł. Łyżkę na razie bym zostawiła. O, widzicie, tutaj jest ten grzyb, także grzyb wypadł. Wrzucamy grzyba. I tak nieprawdopodobnie nie trafiłam. Wrzucamy pomidora. Dobrze byłoby wziąć dwa, ale niestety moje muchy nie mają takiej możliwości, żeby uchwycić wszystko naraz. I weźmy dynię. Teraz już wiem, co mam robić, więc będzie troszeczkę może łatwiej. I teraz tak, bierzemy łyżkę. Widzicie, tutaj się zupa sama mieszała. Mam nadzieję, że się grzyb nie wygotuje. Teraz mieszamy tutaj. Doskonale zamieszane. I mieszamy tu. Dobrze. Mamy trzy. Gdzie to musimy teraz uciekać? Bo nie widzę, gdzie musimy... Chyba nie musimy nigdzie uciekać. Musimy chyba robić to po prostu bez końca, dopóki czas się nie skończy. W takim razie, po co ja się spinam? Wiecie, spokojnie możemy gotować tą zupę. Zupa gotowana w pośpiechu nie będzie taka dobra. Najlepsza jest zupa gotowana, wiecie, z dbałością, długo gotowany rosół i tak dalej, i tak dalej. Może niepotrzebnie trochę wzięłam tą łyżkę, tutaj rzuciłam. I teraz już widzę, że jeśli gotujemy zupę, to zdobywamy punkty. A więc musimy po prostu dbać o to, żeby się te cały czas te rzeczy gotowały. O matko, nie mogę podnieść łyżki? Jakim cudem nie mogę podnieść łyżki? Okej. Teraz tak, zamieszajmy. Dobrze, zamieszana. Zamieszajmy drugą. I tutaj brakuje nam grzyba, więc tutaj zostawiamy łyżkę. O, i na szczęście mamy grzyba. Chyba zabrałam ze sobą pomidora z zupy numer 2. Okej, czas się skończył. <laughs> Mamy w takim razie kolejny poziom. Nie pozwól, aby głodne krowy wskoczyły do garnków i zjadły zupę. Więc to jest bardzo ważne zadanie, żeby nam nikt nie zjadł naszej właściwie gotowanej zupy. Swoją drogą dziwię się, że jakby to wszystko działa w ten sposób. O nie, wpadłam do zupy. Biorąc pod uwagę, że komary zawaliły pierwsze zadanie podstawowe. O nie, wpadła do zupy już jedna. Muszę pilnować w takim razie tych zup bardziej. O nie, nie trafiłam. Dobra. Czuję, że pszczoły też nie zaliczą swojego zadania. Chociaż może nie będzie tak źle. Mam jedną gwiazdkę, więc może nie będzie tak źle. A, to było bliskie. Mamy kolejną. Ej, chyba zaczynam się wyrabiać powoli. Tylko gdyby tak nie rzucali naraz ich aż tylu, to byłoby prościej. Dobra, trafiłam dwie. Nie wiem, czy jest napisane, ile ich muszę ochronić. Wydaje mi się, że po prostu muszę bronić, dopóki nie minie czas. Nie ma limitów krów w zupie. Chociaż szczerze, zupa na wywarze mięsnym to jest dobra zupa. Ja nie wiem, o co chodzi tym owadom. O, oczywiście, że wpadła. W ogóle może rzeczywiście to nie chodzi o to, że te krowy gotują się w tej zupie. Straciłam właśnie gwiazdkę, dziękuję <laughs> bardzo. Chodzi o to, że one zjadają tą zupę, chociaż poziom w garze jest cały czas bardzo wysoki. O, odzyskałam ją, czyli da się odzyskać. Dobrze wiedzieć, bo już myślałam, że walczę o O coś, co i tak będzie nie zrealizowane. Więc wiecie, że dostanę i tak pałkę, chociaż próbuję napisać to wypracowanie. I staram się jak mogę. Okej, dobrze, nie trafiła. Doskonale. 3 kolejne trafione. W locie nawet jej nie widziałam. Dobra, mamy to. Minuta, ostatnia minuta została i to będzie raczej, powiedziałabym, sukces chciałam powiedzieć, ale chyba może być ciężko. No właśnie, jedną przegapiłam. Dobrze byłoby wykorzystywać pociski tak, żeby jednocześnie strącić przynajmniej dwie krowy, ale no nie <laughs> jest to zbyt proste zadanie. Okej. Chociaż może teraz się udało się, dobra. Udało mi się i mamy dalej jedną gwiazdkę, więc może jest jeszcze nadzieja, że będzie chociaż... O! Okej, wpadła jedna, ale jeszcze jedna została tutaj, dobra. Czyli dopóki ich wszystkich nie zestrzelę albo nie wtrącę do zupy, to nie pojawiają się następne. Kurczę, to było bliskie, prawie się udało strzelić jednym strzałem. O matko, jak one nieprzewidywalnie lecą. Dobra. Ostatnie, prawdopodobnie ostatnie strzały mnie czekają teraz. Dobra, mamy? Nie! Ta ostatnia wpadła i jeszcze jedne pewnie będą lecieć. Oczywiście, no. Myślałam, że już mi się upiecze, bo raczej ugotuję, ale nie, jeszcze dwie wpadły! 2 sekundy przed końcem dwie wpadły do środka. No dobra, dostałam dyplom za ukończenie, czekajcie, muszę przeczytać, bo to strasznie się telepie. Za ukończenie wszystkich lekcji i spełnienie wszystkich wymagań szkoleniowych i mam tytuł robaczego absolwenta. Udało się, także pomimo moich problemów udało mi się zaliczyć egzamin, skończyć szkołę i przewrócić posągi, które tutaj stały. Także jeśli wam się podobał ten odcinek, jeśli wam się podobała seria, to koniecznie zostawiajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Macie na ekranie końcowym całą playlistę z całej serii, a my widzimy się w innych grach. Także dzięki, że byliście ze mną, trzymajcie się, pa pa!